Dobry dzień. Siadłem sobie na takiej zagraconej werandzie. Z jednej strony jabłka poskubać, jabłuszka, a z drugiej może coś się nagra. Wiatr, wiatr, czasem zawieje. Nie karmić pasożytów, takie mi się przypomniało. Albo jeszcze miał być tytuł tego nagrania na krzywy ryj. Ja się nauczyłem całkiem niedawno, co to znaczy na krzywy ryj. Zawsze to tak się powtarzało, taka mądrość. Ale to człowiek nie wie, tak jak <laughs> oświeciło mnie niedawno, co to jest ocipieć. Ale to już na krzywy ryj. To są właśnie ci ludzie, o których mówię, ci tacy aha, mama, narzekacze, co to ich trzeba kijem gnać. No i ponieważ korespondencję różną tam też mam i naszą słowiańską cechą jest pomagać innym. My chętnie pomagamy i istnieją pasożyty, które z tego korzystają. Oni udają, że potrzebują pomocy. My się tego uczymy w tej chwili, rozróżniać. Różne tam lekcje ludzie mają, nawet i w rodzinie, bo jak się wychowało jakieś dzieciątko takie nieporadne, co to tylko daj, daj. Ale to <clears throat> wynikło mi, pisałem wam, że na wykopkach byłem u przemiłych sąsiadów. W czasie pracy się rozmawia o różnych rzeczach. I tak żeśmy sobie w tych redlinkach rozmawiali. Przed chwilą też z mamą porozmawiałem przez telefon. No i różne tam krążą pomysły. Był taki film, czy to czasem nie był Trechlebowa, ja go tłumaczyłem już dobre parę lat temu, nie karmić pasożytów. <laughs> Przepraszam, pestkę podjadam, a ja tu przecież jestem w tej chwili do świata. Ale dobrze to ma być tak, o, normalnie, no, jakbyście tu przyjechali, ze mną rozmawiali. Ustawiłem się na takim tarasie zagraconym. Jabłuszka wymagają, tu w ogóle koty mieszkają. Nie będę wam pokazywał tego kociego domku. Śpią tam dwa, łapek jest na obchodach. Nie karmić pasożytów. Nadchodzi teraz taka epoka, że to rozdzielenie, o którym ja ciągle mówię, na te dwa światy, To będzie właśnie takie, że ludzie twórczy, wszyscy my, którym się nam podcina skrzydła, bo na każdego takiego twórczego człowieka w tej toksycznej organizacji społecznej to przypadają dziesiątki pasożytów przeróżnych. Tych pośredników, co tam gdzieś w urzędach siedzą i im się wydaje, jeszcze pycha tam jest ogromna, bo im się wydaje, że to bez nich tu nikt sobie rady nie da. To jest układ taki... Już nie będę wnikał, bo bym zaczął rozwijać ten kat ofiara, no ale tam pycha jest. To ci mroczni, oni są, w tej chwili dla nich będzie lekcja. Oni się budzić będą i to z hukiem, bo nagle jak to, przecież ja taki wspaniały, ode mnie wszystko zależy. No to są urzędnicy na różnych szczeblach, i wysokich, i niskich, łącznie z tymi takimi gminnymi. O, tutaj bo przyszła mi taka myśl, bo do mojego przemiłego sąsiada przyszło pismo takie, jak ja tu latem miałem kłopot z tymi kolejnymi pasożytami, co wymuszają jakieś ubezpieczenia. No i wysłałem tu, dzięki koledze, dostałem taki załącznik. No i zobaczymy, czy tam mój miły sąsiad z tego korzysta. Dobrze by było, bo to jest taki ruch obywatelski. I teraz jak każdy z nas chociaż jedno pismo wyśle, to już ich obciążamy. Ja tak miałem z radarami tymi durnymi, co to teraz skończyli. To też była kolejna akcja pasożytnicza. Przecież teraz te samochody z syrenkami ojciec jeździł tam małym Fiatem i 50 była. 60 wtedy można było, 60 we wsi jechać. Tymi samochodami, które hamowały dużo dłużej, które tam w jakieś wpadały dziwne wibracje. A teraz samochody są tak doskonałe, że parkują prawie w miejscu. ABS-y, nie ABS-y, cuda na kiju. Albo to ludzie tak zdurnieli, no ale to... Ale nie, bo z nas się robi, wcale nie jesteśmy tacy głupi. Tylko z nas nam się wmawia. No, wmawiali nam, nie wiem czy pamiętacie to tak odnośnie tych radarów. Ojej, ojej, radary są potrzebne, bo jak radarów zabraknie, to będzie więcej wypadków. I co? Gdzie są te wypadki? Radary polikwidowano, przynajmniej czasowo, bo widzę, że są powijane jakąś taśmą. Nie, oni tak myślą, że oni jeszcze nas tam, jeżeli byśmy się tak dali, to oni poodwijają te radary i je znowu tam uruchomią, bo to tak działa metodą, dokręcą śrubę, później odpuszczą na pół gwinta i później dokręcą razy dwa. I się to okno Overtona przesuwa.
To powiem wam moje doświadczenie, ponieważ ono już jest przeszłe. Ja mamie to teraz tłumaczyłem, <laughs> pestki mnie kuszą. Ja w sprawie tego radaru, tam był taki pan, który później się okazało, że tam albo jego stłumili, no nieważne. On był też takim wentylem bezpieczeństwa, ale te jego pisma trochę zamętu wprowadzały. Było taki pan prawnik się chwalił, trochę tam sobie znalazł taką niszę do zarobkowania i później go chyba jego pełnomocnicy tam wyżej warszawscy go troszkę utemperowali, żeby on tam za dużo nie pomagał. Ale tego pisma były dość sensowne, ja sobie to skopiowałem z internetu. I jak mi te różne tu straże wiejskie przysyłały takie tam, że pan przekroczył o 10 czy o 12, to im odsyłałem takie pisma. U jednych byłem nawet osobiście, tam po drodze mi było, któregoś razu do Słupska. No i się cisza zrobiła i na 4 te wezwania, co ja miałem do zapłaty, to tylko z jednym miałem jakieś tam pałowanie się, bo mi odesłali. Nie wiem, znowu coś odesłałem, ale to chyba też na koniec ucichło. Do czego ja zmierzam? Że jak nie będziecie tak głowy podkładać do tego wyrzynania się, nie lenić się, bo to każdy tak myśli, a tam jedno pismo, no już dobra, zapłacę. I oni dlatego tak żyją i to jest, tu znajdzie się, ilu nas tam, paręset tysięcy tu może być, takich co to tak machną głowę, no co zrobisz, nic nie zrobisz. Taka właśnie nas nauczyli być takimi potulnymi baranami. To jest wielka walka społeczna, jeśli się wyśle choć jedno pisemko. I tam dla nich to jest lawina pism, oni się wtedy muszą tam zebrać. No, tych urzędników wcale nie potrzeba tyle. Ja nie mówię, że urzędnicy są niepotrzebni, ale to muszą być ludzie odpowiedzialni. Tak jak mój ojciec, on był też urzędnikiem, był inspektorem w pewnej chwili w lasach państwowych. Pod koniec życia on przeszedł całą tą drabinę po hierarchię od nadleśniczego do gdzieś tam wyżej i pracował w takiej firmie 10 lat, która drzewo z lasu tam wozi, ośrodek transportu leśnego. Znał się na tym, po lasach chodził, kochał to. I to był inspektor tutaj ze Szczecinek. Mi kiedyś po śmierci ojca powiedzieli, to się trochę chwalę teraz, ale mam czym. Nawet teraz mój brat trafił gdzieś tam do jakiegoś leśniczego i usłyszał nazwisko. I ten leśniczy mówi, pan jest synem Romana, mówi. I brat usłyszał taką piękną wiązankę, mówi, proszę pana, może pan być dumny z ojca, bo... I to było parę wymienionych. W każdym razie tego mojego ojca inspektora lubili, mi to powiedział, zupełnie nie musiał tego mówić, bo ja byłem taki neutralny człowiek, ja tam przyszedłem do tego nadleśnictwa w jakiejś zupełnie innej sprawie.
I mogli pomilczeć. Mogli pomilczeć, a ktoś się zainteresował. Mówi, że nazwisko usłyszał, mówi, no, mówi, a to pan jest synem Romana. Mówi, panie, to był jeden z dwóch inspektorów, których myśmy bardzo lubili. Także można być człowiekiem, będąc w urzędzie. Tata był odpowiedzialny i na koniec jeszcze, jak już zmarł, to nawet mu taki kamień ufundowali w jakiejś leśniczówce, którą kochał. Tam jest takie arboretum imienia. No i szanowali chłopa i widzę, że no mam się chwalić. Tatko naprawdę uczciwie popracował. Tam mogę wam jeszcze powiedzieć, bo były takie historie, wiecie, w latach państwowych, jak tam tata już w pewnej chwili był, no to można było jakiś zdezelowany gaz, te takie były z demobilu. Ojciec mi nawet tego nie chciał, przecież wygrałby jakiś przetarg tam, ale tak mi, ja wtedy byłem młody, narwany chłopak, tak mi tam oko puścił, mówię, wiesz, lepiej nie. I ojciec nawet nie chciał być posądzany o to, że gdzieś tam sobie skorzystał po prostu ze swoich możliwości. Ludzie to widzą, ludzie to doceniają. Wracam do tych tam radarów. Jedno się tam ze mną pałowali. W każdym razie te pasożyty trzeba usuwać i niech do władzy dojdą właśnie mądrzy ludzie na te stanowiska, tacy odpowiedzialni. Im nawet dać czterokrotną pensję, zredukować to wszystko, bo jak się pousuwa różne te panijadzie takie, co to nic nie robią, tylko tam mama, ja, dobra sekretarka czy dobra księgowa oczywiście też jest potrzebna, ale mama miała taką przypadłość tam w mieście, miała, już nie ma, sprzedała, garaż miała w mieście. I ten garaż, tam się opłaca jakieś miesięczne, roczne tam za tę przestrzeń pod garażem. No i przysłali jakieś ponaglenie, że ona ma niezapłacone. Mama im tam coś chyba odesłała. Oni przysłali kolejne. I mama poszła do tego ratusza, mama tam niedaleko w centrum miasta mieszka, poszła do tego ratusza i słuchajcie dalej co było. Weszła do tego pokoju. Pani tam siedzi, taka lady, taka tęga jak ta moja kotka, ona też się nazywa Lady. I rozmowa była taka, po pierwsze jakoś tam niegrzecznie się ta pani urzędnik, to jest służba. Ja nie mówię, że do przesady, ale oni mają budżetówka, ma płacone tutaj właśnie pośrednio, ale oni tego nie rozumieją, to jest właśnie ta pycha. I tych ludzi należy usunąć. No i ta pani, jak mama weszła, to po pierwsze było takie, jakby tam czapkować kazała, że I mama czasami bywa taka ostra, mówi, proszę pani, tu są rachunki z zeszłego roku, wszystko było płacone. Czy jakoś tam tak było. A ta baba miała gdzieś, jak weszła mama, to ona schowała bułkę pod ten, no niechby se zjadła tam, no. Ale tą bułkę siedzi je. I co ona dalej powiedziała? Popatrzyła na te pisma, już nie pamiętam, co tam mama przyniosła i mówi, no to będę musiała wstać. Po czym wstała, uniosła się łaskawie z tego krzesła, te swoje tęgie 4 litery, podeszła do szafy, otworzyła teczkę z jakąś tam literką, spojrzała i mówi, dobrze, ma pani rację, no to jest wszystko w porządku. Przegnała kobiecinę, która miała już wtedy 80 lat, żeby szła, no niedaleko, bo przez miasto, ale siedzi taka prokwa się nudzi i wysyła kolejne pismo za pismem, bo jej się nie chce stać. I zmierzam do tego tam, w tych różnych firmach, co to teraz tam te UFG, co ja mówiłem, to właśnie tu sąsiad ma kłopot z tym UFG. Kolejne pasożyty, co to nie chce im się nawet wstać. I walczmy, kochani, wysyłajcie pisma albo jakoś mądrze, to wszystko warto się przyłożyć, to kosztuje, bo tak wyrwać się ze swoich obowiązków, ja tu też mieliście tam taki film w czerwcu nadany, że ja tu się trochę paliłem, bo weź się oderwij i tych tam, no po cholerę mi się znać na jakichś ubezpieczeniowych przepisach. No ale przewąchałem sprawę. Internet w tej chwili jest dużą pomocą. No i poduczyłem się trochę i wysłałem mi takie pismo, że jest cisza do dzisiaj. A już trzecie mi odesłali bardzo grzeczne. Pierwsze było takie butne, drugie mi odesłali, że raty mogą mi najwyżej dać. A trzecie też było takie grzeczne, że oni wyjaśniają sprawę i czy ja mogę im jeszcze coś tam wysłać. Nic im już nie wysłałem i do dzisiaj jest cisza. I myślę, że będzie, bo pismo było bardzo konkretne. Tam się ktoś zdziwił. Ja takich spraw mam kilka, bo już nie będę tu szczegółów, ale taką, to drobne to są rzeczy, no tam powiedzmy na temat wożenia śmieci, kolejna rzecz tutaj taka, ja nie mam śmieci i przysłali mi, że tam coś mam płacić za wożenie, a podwyższyli teraz te opłaty. No i też odesłałem pisemko i na razie jest cisza. A wynik był z tego jeszcze taki, że poprawili nam drogę tutaj. Bo tam było na temat drogi w tym mojej odpowiedzi. Nie żywić pasożytów. Odjechałem trochę na te urzędowe pasożyty, ale to dotyczy wszystkich dookoła nas. Jakieś tam marudne osoby dookoła. Te właśnie to tak na krzywy ryj. My jesteśmy dobrzy ludzie, my pomagamy.
Nauczcie się rozpoznawać, bo to jest nasza lekcja słowiańska, żebyśmy się nauczyli rozpoznawać tych, którzy tylko udają, że pomoc potrzebują. No, dużą lekcję ja czytam w internecie, dostali ci, co to tam przyjęli kogoś do mieszkań, to no, będą mieli w tej chwili, będzie bolało. Już boli. Ale to jest lekcja, no mam nadzieję, że to nie będzie jakiś, chociaż już była historia bardzo poważna, bo dziewczyna życie straciła przez to, że mieszkanie wynajęła gdzieś w Krakowie. Także bywa, bywa. Na każdym froncie, na każdych zdarzeniach, gdzie każdy ma swoje indywidualne lekcje. No i leczymy się z tego. Ogólnie wam powiem, to jest dominacja żeńskości. Tej opiekuńczości, nadopiekuńczości. Porę trzeba wypuścić. No ja mam, 2 dni temu dostałem list od... Właśnie. List był niby od mojego młodszego syna, ale list był sfałszowany. I podejrzewam, tu mam różne domysły. Myślę, że... No, nie wiem, bo kontakt z tym młodszym mi się na razie urwał. Może on kiedy zmądrzeje? Albo on miał takie pomysły, albo jego mama. Jest możliwe, że on honorowy chłopak i powiedział, ja tam niczego nie chcę, a mama w jego imieniu napisała. No i tam mam podstawy sądzić, że to wszystko jest podrobione, bo tam nie ma żadnego, tylko są kopie jakieś. Dokumentu nie ma. Ale to jest właśnie nie żywić pasożytów. Ja sobie rozmyślam, to jest też moja to kolejna... I my świat w ten sposób sprzątamy. To się wydaje takie pozorne, drobne rzeczy, ale paręset tysięcy ojców, jeżeli się nie załamie, nie machnie ręką, tylko trochę potrząśnie. No ja też się zastanawiam, czy nie pojechać do tego mojego, ten młodszy mój synek ma 20 lat. Tylko to dotąd było tak, że ja kilka lat temu go w szkole odwiedzałem. On nagrywa się, chyba tak. Nie naładowałem baterii od wczoraj, może zgasnąć. To no to tam miał łeb sprany chłopak i jakoś się dziwnie chował. Nie chciał rozmawiać. Albo jest wygodny, wychował się na pasożyta, bo i takie mam te, także no trudno, no, będzie trzeba wydziedziczyć i koniec. Nie ma innej rady.
I tacy będą mieli ciężko, ale to już jest ich sprawa. Oni pójdą na tą drugą ziemię, tam będą sobie jęczeć i już nie będzie, bo nas zabraknie tych twórczych ludzi, te niecałe 20%, którzy to wszystko żywią, tałatajstwo, takie wielkie przedszkole się zrobiło. Pójdą gdzieś tam, może się dadzą zacipować, czy tam coś jeszcze, no tak chcą, tak będą mieli. A w tej chwili są jeszcze ostatnie, dlatego ja nagrywam taki film na przykład, bo może ktoś usłyszy i się opamięta. Jeszcze te dusze, jest możliwość, są tacy, co tak jedną nogą stoją w tej materializmie, a w drugiej, no męskość dochodzi do głosu i my dojdziemy w tej chwili. Już tam chłopaki się zgłaszają do tych, do komisji poborowych, na ochotnika i będą po słowiańsku zamiatać. Tak jak mówiłem, po każdej stronie są ludzie dobrzy i jest kupa pasożytów, gdzieś to jest w formie takiej rozognionej. Ludzie się gwałtownie uczą. Od 2 lat to trwa. Różne tam się zdarzenia. No jesień też będziemy mieli teraz taką, zobaczymy. Modlić się, dobrze obrazować, żeby tu u nas było pokojowo. Różne tam przepowiednie siostry Faustyny, kogoś jeszcze mówiły, że tu na naszej polskiej lechickiej ziemi myśmy już swoje lekcje odebrali. Mój dziadek jeden i drugi walczył w pierwszej wojnie, jeden dziadek walczył. Też już swoje powalczył, ja to w genach mam te lekcje i wiem, jak to na tych walkach jest. Drugi trafił na Syberię, młodszy. To może tak, no, żeby ten film nie był za długi. Nie karmcie pasożytów. Odrywajcie te pępowiny wszystkie. To też dotyczy dziewczyn. Jak brakuje ojców, my porozpadane rodziny z różnych powodów je mamy. Albo chłop był nieodpowiedzialny, albo było odwrotnie, że poszedł, bo ona była nie do wytrzymania. Różnie być mogło. No w każdym razie wynik jest taki, że urosły dzieci, takie jak u mnie, bez ojca. No. Młodszemu tam dałem ile mogłem do 6 roku życia, a nie młodszemu, starszemu. I tam był chłopak dość wybitny i wiem, że nawet jakieś fajne studia skończył niedawno, ale no młodszym nie, młodszego miałem niestety mniejszy wpływ i sądy babskie, tam pełno było kobiet w tych sądach, zrobili wszystko, żebym ja kontaktu z tym dzieciakiem nie miał. 4 sprawy zakładałem i ona, ta mama sobie dzieci nic z tego nie robiła. No i niestety jest jak jest.
No ale wizualizujmy dobrze. Będzie dobrze, jest dobrze, jest coraz lepiej. Takie już wam tylko na koniec powiem, pajączek ładny. Chodź tu, pajączku. Dobra, już na pajączki zjeżdżam. Nawet to, że ten list do mnie przyszedł, to są takie ostatnie podrygi, bo to już jest wszystko. Ja tu się wycierpiałem, ona mi już tyle krzywd, przykrości narobiła z urzędów. No dobrze, no widać tak miało być. Po coś to miało być. A co cię nie wywróci, to cię wzmocni. Co cię nie zabije, to cię wzmocni. A ona już ten pasożyt, no i jeszcze jedno, co może, no to oszukańczy list wysłać, żeby jeszcze wyłudzić coś, bo na cudzy koszt żyć. Tu w ogóle się kroi taka na temat naszej państwowości i naszego statusu jako tego oficjalnego kraju Polska. Ale to kiedy indziej tam, jak już będzie można porozmawiać, bo jak uporządkujemy sobie tą naszą stajnię Augiasza, bo my też jesteśmy, to jest wszystko na różnych piętrach. Na poziomie rodziny jest tak jak jest, na poziomie jakiejś tam społeczności, tej większej rodziny też, tam wujek, ciocia, ja miałem ciocię tą genię wspominaną, ciocia 10 czy 15 osób w rodzinie utrzymywała i wszyscy tylko płakali, że mają źle. Jak pójdziecie pół wyżej, no to nie wiem, jakiś tam pan burmistrz, to on też, no to nie są ludzie w większości tych, co ja znam tu przykłady i ze starego mojego miejsca zamieszkania i z nowego, nikt godzien chwały. I panią sołtys tu poznałem, w konflikty z nią wszedłem, też mi się dostało. I tam wysoko będziemy porządkować, oddolnie będziemy porządkować. Schody sprząta się od góry, co prawda jest takie powiedzonko. I przykład idzie od góry. No zobaczymy, ludzie mądrzeją, my w tej chwili wiedza to władza. My ją w tej chwili dzięki stowarzyszaniu się, takim nawet rozmowom, ta moja tu do was, pole energetyczne rośnie, bo wy to obejrzycie i zasilane są prawidłowe tam pola, jak to mówi Piakin, pola informacyjne, egregory. Dobrze, miałem już skończyć. Będę kontynuował, nie będę was zamęczał. Tymczasem borem lasem. Zdrowia myślom jasnym waszym.